Tak, ja już nagrywam, także kiedy tam chcecie.
Dzień dobry, a może szczęść Boże.
Szczęść Boże, panie senatorze, witam bardzo serdecznie.
Dzisiaj gościem na moim kanale jest ksiądz, dziekan rybnicki Marek Noras. Nagrywamy na probostwie parafii.
Witam bardzo serdecznie.
Zacznę od tego, że ksiądz mnie kilka razy tu zapraszał na kawa z kołoczem i nigdy nie przyszoł. Dzisiaj przy okazji nagrania. <laughs>
A ja nie mōm kołocza.
Nie, no właśnie, ale to dzisiej jŏ sie wpraszam. Tak trochę na początku próbowałem przetestować, czy ksiądz po śląsku gŏdŏ, czy nie.
Gŏdŏ i to fest, jŏ jestech z czysto śląskiej rodziny.
To jest wątek bardzo, bardzo dla nas istotny, ale myślę, że przejdziemy do tego, co będzie naszych słuchaczy oglądających interesowało bardziej. Na początek chciałem zapytać o teatr. Skąd ta pasja? Bo wielu rybniczan chyba głównie stąd księdza zna.
Każdy z nas, panie senatorze, ma swoje jakieś hobby. Ja generalnie od najmłodszych lat uwielbiałem recytować, więc w szkole podstawowej nie było jakby akademii, żebym nie występował. Wszelkie tam wierszyki, które wychwalały rewolucję październikową, to się wszystko recytowało. Czasy się zmieniły, były inne wiersze do recytowania. Potem przyszedł czas liceum, no to w liceum to wiadomo, była taka grupa pasjonatów, no to żeśmy troszeczkę robili już kabaretowe rzeczy. I wtedy w liceum napisałem pierwszą moją sztukę. No i po jej napisaniu dałem do oceny profesorowi z języka polskiego, który powiedział, że to jest beznadziejne, i to po prostu wyrzuciłem. A może tak miało być, bo powołanie do kapłaństwa silniejsze. Lubiłem chodzić do teatru, ale że pochodzę troszeczkę z takiego małego miasteczka, no to te wizyty w teatrze nie były częste, a jak już byłem potem w seminarium, to udało mi się dorwać do grupy teatralnej, która się nazywała Scena Apicata, i tam rozwinąłem swoją miłość do teatru, która trwa po dzień dzisiejszy jako takie hobby.
Okej, ale usłyszałem przed rozmową oficjalną, nagrywaną, że wczoraj była krawcowa, czyli będzie jakaś nowa rola i coś nowego się Przygotowuje.
Tak. Tak, była krawcowa, była przymiarka. Przygotowujemy Królewnę Śnieżkę i siedmiu rybnickich krasnoludków. To jest taka akcja, no, radosna, żeby budować ducha rybniczan. No, myślę, że ten teatr to jest też coś, co mi generalnie pomaga w mojej profesji.
Właśnie o to chciałem zapytać. Znaczy, najpierw mnie pokusiło, żeby zapytać, to kim będą te rybnickie kurduple, ale to myślę, że się dowiemy w swoim czasie, <laughs> bo tak mi się krasnoludki kojarzą, ale chciałem poważniej zapytać, na ile właśnie teatr jest też narzędziem ewangelizacji, kontaktu z drugim człowiekiem, czy przekazu?
Panie senatorze, to znaczy to jest tak, ja jestem głęboko wierzący człowiek i generalnie Jezus Chrystus zawsze mówił o tym, że miłość jest w życiu najważniejsza. I w różne sposoby można tą miłość ludziom tłumaczyć. I jednym z takich elementów jest też, tak myślę, teatr. Kiedyś było tak, że jak człowiek szedł do teatru, to się u nas na Śląsku gadało, że się idzie odchamić. Jak szłeś do teatru, to musiałeś oblec koszula, krawat, marynarka, a nie oblekałeś potargany galot, bo szedłeś na przedstawienie. Niestety, no teraz troszeczkę te przedstawienia są niektóre, nie obrażam tutaj wszystkich, broń Boże, ale niszowe, gdzie są wulgaryzmy, gdzie taki przekaz jest.
No taki przekaz jest nieoczywisty.
A mając taki dar od Pana Boga, postanowiłem sobie, że jeżeli dał mi taką możliwość, to trzeba ewangelizować także przez teatr. Krasnoludki, i to nawet tak było w bajce oryginalnie, to nawet ja nie wymyśliłem. Krasnoludki u Śnieżki przed jedzeniem się modliły. No, Śnieżka przed spaniem się modliła. Czyli gdzieś ten Pan Bóg jest, a ja tylko jako jego sługa ludziom o tym przypominam.
Tu mi się taka analogia pojawiła w głowie pomiędzy niedzielną mszą świętą i tym teatrem. W kontekście może nie odchamienia, bo to jest niewłaściwe słowo, ale tego, że to jest jakieś święto, że się trzeba ubrać i że to jest taki czas wyjątkowy w tym kontekście.
Pan senator też jest czysty Ślązak.
Ja z Rydułtów.
Z Rydułtów.
<laughs>
To w domu były galoty na niedzielę. To była koszula na niedzielę. Jak się przychodziło z kościoła, to to się zdejmowało, bo to było świąteczne. Przez ten zewnętrzny strój ludzie podkreślali także ważność tego niedzielnego spotkania, tak jak to pan senator powiedział, wyjątkowość tego spotkania.
Wyjątkowo.
Człowiek idąc tam i do kościoła, i do teatru, zawsze powinien jedno, powinien nabrać takiego świeżego oddechu dla swojego ducha.
Duchowe powietrze. Piękne. I trochę w tym wątku też chciałem zapytać o filozofię. Znaczy, bo wiem, że świętej pamięci brat księdza, profesor Andrzej Noras był filozofem. Jak wasze relacje, w sensie, czy były spory religijno-filozoficzne, czy raczej w tym samym duchu podążaliście i szukaliście w religii i filozofii podobnych rzeczy?
To znaczy mój brat Andrzej Świętej Pamięci, tak, był filozofem i on spoglądał właśnie na tą naukę, na filozofię bardzo szeroko. On mówiąc o wartościach w życiu, spoglądał nie tylko na te wartości, które wypływają z religii chrześcijańskiej, ale także Spoglądał na to, czego uczy filozofia. Myśmy się nie kłócili, bo jeżeli chodzi o wiedzę filozoficzną, to nawet bym sobie nie mógł stanąć koło mojego brata. To był naprawdę łebski facet. Bardzo żeśmy się kochali jako bracia. 10 lat różnicy. On był prorektorem Uniwersytetu Śląskiego, cieszył się wielkim autorytetem jako naukowiec, ale w życiu on wiedział, że ja jestem tą osobą, która w jakiś sposób próbuje ludziom przybliżyć tą filozofię, która jest zakorzeniona w nurcie chrześcijańskim. Myśmy się nie kłócili, bo to mama by nam nie pozwoliła, <laughs> żeby się kłócić. Mogę spokojnie powiedzieć, że byliśmy zgodnym rodzeństwem. Nawet też cieszę się z tego, że kiedyś taka grupa w Lędzinach zaprosiła nas i dyskutowaliśmy na temat wolności. Sporo ludzi się zebrało, brat oczywiście o tej wolności szerzej, a ja o tej wolności już jako tutaj, powiedzmy, ten wycinek, który jest związany z chrześcijaństwem.
Pięknie. Ale teraz bym chciał przełożyć wahadło w drugą stronę, czy jakby się powiedział u nas wajcha przełożyć i zapytać o kwestie materialne. Widzę na kościele stanęło rusztowanie i to jest taki wątek, który też jest publicznie dyskutowany coraz bardziej, finanse kościoła. Jak to wygląda z perspektywy księdza? Jest coraz lepiej, coraz gorzej, kolekty dobrze działają, źle działają. To jest sfera zmitologizowana, czy to, co się opowiada, to jest prawda?
<laughs> Wie pan co, panie senatorze, powiem tak, znowu nawiążę do mojego brata. Mój brat był za przykładem kościoła niemieckiego. Kościół opodatkowany i wtedy tak, jesteś wierzący, jesteś chrześcijanin, płacisz podatek na kościół, z tego podatku jest utrzymywany ksiądz, z tego podatku są dokonywane remonty. I wtedy może byśmy mieli taką jasność. Ci, którzy nie chcą płacić, nie płacą, ci, którzy chcą płacić, płacą, należą do kościoła.
Coś takiego jak 1,5% na organizację pozarządową.
Coś takiego generalnie.
Nie? Podobny system.
No ale generalnie u nas w Kościele Polskim tak tego nie ma. W ogóle wszyscy jakoś borykamy się z tym, że niż demograficzny, społeczeństwo coraz starsze. Kwestia finansów jest taka, że rzeczywiście gdyby parafia sama chciała zadbać o ten zabytek, nie jest w stanie. To jest zabytek. To nie jest tylko własność Kościoła, ale to także jest własność miasta.
Nie, się z tym zgadzam.
I w tym momencie, żeby ten zabytek dobrze wyglądał, no to do tego remontu dokłada się miasto. Jeżeli ktoś podróżuje, wędruje po Europie, to w Europie jedziesz i zwiedzasz zamek, Pałac, piękną kamienicę, ale przede wszystkim zwiedzasz kościoły. Bo czy się to komuś podoba, czy nie, to jednak ta Europa miała korzenie chrześcijańskie. My mamy fundament chrześcijański i generalnie myślę, że dbanie o to zewnętrzne to też jest zadanie całego społeczeństwa. Jakby tak spojrzeć, szkolnictwo, początek szkolnictwa to kościoły, szpitale, początek szpitali to kościoły. Dobrze, że to państwo zabrało, że się tym generalnie teraz jakby zajmuje, no bo chyba nie bylibyśmy w stanie tego opanować, a dbanie jak najbardziej. Myślę, że to jest mit o tym, co się mówi, bo ja zawsze mówię, my możemy zarabiać tyle samo, ale jak ja nie mam żony, to jak ja pojadę na narty, to wyjazd na narty dla mnie jest razy jeden. Jak pan senator pojedzie z najbliższymi, to to jest razy dwa, razy trzy.
Nie Ile dzieci?
I ile dzieci, generalnie to wtedy jest więcej. Myślę, że jest dużo ludzi świadomych, którzy są świadomi tych wydatków, bo i prąd trzeba zapłacić, i gaz trzeba zapłacić.
To są duże obiekty, tak też teraz inwestycyjne.
Oczywiście, mało tego, panie senatorze, podatki też trzeba zapłacić, bo te podatki w jakimś stopniu są płacone. No czasami drażni to, że ludzie nie rozumieją, czym jest fundusz kościelny, ale to nie jest chyba, myślę, czas, żeby na ten temat tłumaczyć.
No tak, to jest też za długi wątek, żeby go tu i teraz poruszać.
Wyjaśnić.
Natomiast bardzo dziękuję za te słowa o dziedzictwie, bo pomijając to, kto jest jakiego wyznania, no to jednak budowle sakralne bardzo często są kluczowymi zabytkami, jakie mamy, bo te nasze miasta, mówię, czy śląskie, czy szerzej polskie, właśnie rozwijały się w dużej mierze ze względu na istniejące tutaj parafie i na działalność kościelną.
Oczywiście.
Tu bym trochę się polemizował na temat na przykład początków szpitalnictwa, bo o ile kojarzę, na naszym terenie ono było bardziej z górnictwem związane. Ale z drugiej strony też jest tak, że nawet osoby niewierzące wiem, że bardzo chętnie korzystają z usług społecznych, socjalnych oferowanych przez Kościół, w sensie domów pomocy społecznej, przedszkoli, bo to jest rama, która jest dla ludzi czytelna i wiedzą, czego się spodziewać.
Tak.
Jeszcze jedno pytanie ze strefy takiej okołopolitycznej. Zupełnie świeży wyrok Trybunału Konstytucyjnego dotyczący lekcji religii, ale nie chcę pytać o wyrok Trybunału, tylko o same zdanie na temat lekcji religii w szkołach. Co ksiądz na ten temat myśli?
To znaczy, ja jestem za lekcjami religii w szkole, troszeczkę bym zmodyfikował kwestię programu, ale to już jest kwestia tego, co tam jest wykładana. Tym bardziej, że mówię, no, człowiek, to już Grecy mówili, filozofowie, że to człowiek jest istota cielesno-duchowa. No widzimy teraz, że będzie edukacja prozdrowotna. Dobrze, ale oprócz tego zdrowia cielesnego jest jeszcze ważne to zdrowie duchowe. Lekcje religii w szkołach wygodne dla społeczeństwa, no bo powiedzmy w tych szkołach podstawowych no prawie 90%, może nawet więcej tych dzieciaków uczestniczy. Potem młodzież ma swoje wybory i część z nich z tego rezygnuje. Ale ja bym był za religią w szkole, tylko bym się zastanowił nad programem.
Okay. Ja powiem tak, moje dzieciaki, które już są dorosłe, zdecydowały się nie podchodzić do bierzmowania i je wsparłem w tej decyzji, pomimo tego, że mama Roberta i Marty była niezadowolona, natomiast przyjmuję argument, który Szymon Hołownia z kolei podnosi, to znaczy, że to jest wygodne, bo ksiądz też to powiedział. Dzisiaj w dobie zajęć dodatkowych, gdyby ci rodzice mieli jeszcze wozić te dzieci, to sami byśmy napędzali problemy, które próbujemy zwalczać, korki, ekologię i tak dalej, ale też po prostu czas na przebywanie z tym dzieckiem i to jest argument, który też jakoś tam staram się wysłuchać i jestem w stanie go przyjąć.
Tak. Jeszcze powiem tak, jednak na tej religii niczego złego tych młodych się nie uczy, bo tam przekazuje się wartości. Na pewno nie ma tam czegoś złego, bo uczy się oprócz spraw Bożych szacunku do rodziców, uczy się szacunku do dobra wspólnego, no, szacunku do dobrego słowa. To jest coś, co wypływa z 10 Bożych przykazań. Także myślę, że to jest wartość nadrzędna. Nawet jeżeli ludzie mają problem z pierwszymi trzema przykazaniami, które mówią o tym, że Pan Bóg powinien być na pierwszym miejscu, to ktoś inaczej wierzący, to te pozostałe wartości powinny dla niego być w życiu takim uniwersalne.
Tak. Uniwersalne dla nas wszystkich.
Tak.
Żeby te nagranie nie było za długie, to chciałem zamknąć klamrą i zapytać o aktywność społeczną parafii. Jest duszpasterstwo akademickie. Czy ksiądz coś więcej na ten temat może powiedzieć?
<laughs> To znaczy, taka dla społeczeństwa, no to na pewno moja funkcja, gdzie zapraszam ludzi do takiej akcji związanej z teatrem. No rzeczywiście, znają mnie z tego, że zagrałem Scrooge'a w Rybnickiej opowieści wigilijnej. Ja uważam, że każda wspólnota kościelna musi się zakorzenić w danym mieście i z tym miastem współpracować.
Tutaj, kiedy wybuchła wojna, były pułki dobroci, Ukraińcy doświadczyli pomocy. Młodzi ludzie spotykają się w Darze, mają tam swoje różne spotkania, wyjazdy. Teraz wyjechali na festiwal młodych, gdzieś tam na kajaki. To wszystko jest właśnie dla tego społeczeństwa. Niekoniecznie dla społeczeństwa głęboko wierzącego, religijnego, ale ci, którzy chcą, to generalnie mogą tam to odnaleźć. Organizujemy wigilię dla samotnych, organizujemy jakieś pielgrzymkowe wyjazdy. Na Placu Farskim będzie majówka zaplanowana. To jest wszystko dla społeczeństwa.
Czyli otwarcie.
Otwarcie.
Tak. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję, pozdrawiam wszystkich widzów kanału pana senatora. Szczęść Boże.